Jeżeli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij kliknąć tego magicznego czerwonego guziczka subskrybuj wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić moich następnych materiałów, a ja zapraszam was do oglądania. Siemanko, siemanko, z tej strony kuboix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta tym razem. Dawno Minecrafta nie było, więc no pomyślałem sobie, żeby no czemu nie, to sobie pogram przy okazji. Dobra, już sobie zmieniam tylko kamerę, okej. No i dobra, zagramy sobie w... Co byśmy mogli zagrać? Travel w Skywars. Mogą być solo, czemu by nie? Zagram sobie w Skywarsy. Dobra, tanka sobie wezmę klasę. No i dobra, no oczywiście jak spodoba wam się materiał, to możecie zostawić łapkę w górę, byłoby mi bardzo miło. Subika, żeby mnie wesprzeć. No ogólnie wesprzeć mój kanał, żeby mój kanał rosnął. Wiecie, o co chodzi. Dobra, no już tu mamy sobie buciki i klatę. O, miecz, super. Jabłka i jeszcze budulec jakiś. To w sumie spoko. Okej, może o, tutaj się podbudujemy. To sobie dam tutaj, żebym miał się bliżej jak zbudować. Oj, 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 oj. No. A, cholera, strzela we mnie. No, się buduje, cwaniak. No dawaj, dawaj. Dobrze. No nie, nie. Fuck. Nie, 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 nie. Nie. No nie. Kurczaki. Dobra, trudno, gramy sobie następną. Kurde. No ja nie umiem grać.
Ja nie umiem się klepać w Minecrafcie. Nie umiem, nie potrafię. Tamta sobie klasę oczywiście biorę. Ja nie umiem walczyć. Gdyby tu była myszka i klawiatura, myszka, to byłoby mi prościej, ale no nie ma, no nie ma, no nie ma. Dobra. Chyba tu na górę jeszcze będę musiał wejść. No oczywiście. Złoty miecz, tutaj jeszcze budulec. Łuk, to super. Okej, jeszcze tutaj jedna skrzyneczka. O, super, genialnie. Lepiej być nie może. Dobra. Co, on już u mnie jest? Nie. No, aha. O Jezu, o, głupio spadłem. Spadł? XD. Jaki win? Tu coś jeszcze jest? Nie, tu niczego nie ma. Dobra, tutaj się jeszcze podbuduję. Gdzieś. Gdzie kto jest? Na środku. O, myślałem, że lagę złapałem, ale nie. Na szczęście nie. O. Halo? Budulca mi nie wyłapuje. Nie, to są kolczaste. W ogóle jest jakieś żarełko? Jest chleb. O. Dobra. Gdzie on jest?
Jezu, jaki zes. Ile on ma HP? Nie! No nie, on ma diamentową klatę, nie! Jezu, przepraszam, ale... No, poniosły mnie emocje, to jest 7. minuta, dobra. Będę wiedział, żeby to ocenzurować. Kurde, no. Słabo, słabo. Trzecia runda. Zaczynamy. Buty. W ogóle, jakiekolwiek. Kolczaste, ale są. Klata enchantowana. Ochrona 1 w sumie wezmę, bo lepsza. Deksowe spodenki, nice. Okej, jeszcze.
Wypad! Jest! Dobra, ja dziduję, ale typy. Kurde. Nie! Nie, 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 nie! Jest! Wygrałem! OMG! OMG! Dobra, żelazne buty. Tu miecz, tu to. Jedzonko, zawsze dobra rzecz. To sobie itemy tutaj odstawię. Okej, dobra. Nie, jaki zes, nie umiem strzelać. No nie, ja z łuku nie umiem strzelać w Minecraft. No kurde. Dobra, poczekam, aż żyćko mi się zregeneruje. Nie będę chyba 5,5 serduszek leciał na walkę. Ja dwóch pokonałem, jestem z siebie dumny. Nie, skrzynka mi się... Nie! Kurde, no serio! Ja pierdzielę, dobra, jeszcze jedna runda. 4 rundki będziecie mieć, więc... Ach. Dobra, jedziemy. Dobra. Buciki. Hełmik. Spoko sprawa. No, jabłuszko też będę brał, oczywiście.
O, no i git. Jeszcze tu na dole? Nie. Tylko tak. Wypadł, ale głupio. Może to wezmę. No. Coś nic, dobra. O. Chyba tam ktoś był? No. Dobra. Taktyczne podejście. Dobra, mam go. Nice. O kurde. Nie! Nie, nie, jest! Nice. O kurde. Coś ciekawego? Nie. Nie, nic ciekawego nie mieli. Kurde. Trzech graczy zostało. Tam jest jeden, gdzie jest drugi? Nie wiem, nie widzę go. Kurde, jaka walka. Tu muszę uważać, bo jak spadnę, to będzie lipa. Nie! <laughs> Dobra, gdzie jest ostatni typ?
Jezu, bo jak ta mapa jest zbudowana. No, skocz. Tam jest, widzę go. No nie, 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 nie. Jest! Wygrałem! Jest! Dobra, no i co? No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No i mam nadzieję, że się wam spodobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Mam nadzieję, że wam się spodobało i pamiętajcie, że chodzi tylko o dobrą zabawę. No i co? No i trzymajcie się. A jeszcze się z wami tak pożegnam. No. Gdzie to jest? A tutaj, dobra. Więc trzymajcie się i hej hej!